W poprzedniej lekcji omówiliśmy tworzenie bloków i modularnego kodu. Pokazałem Ci wtedy przykład na przyciskach, które mogą być właśnie takim oddzielnym blokiem, czyli mamy jeden blok, który może być użyty w wielu miejscach. To super rozwiązanie, bo tworzymy kod raz i możemy używać go wiele razy. Co więcej, może nawet się zdarzyć tak, że będziemy naszego komponentu mogli używać nawet na innych naszych stronach internetowych. Nie będziemy zawsze musieli tworzyć go od zera, tylko już będziemy mieli jakąś bazę, na której będziemy później pracować. Dodamy tylko kilka zmian i dany blok czy komponent będzie gotowy do użycia. Także tworzenie reużywalnego kodu opartego o moduły jest bardzo dobrym podejściem. Natomiast przy tworzeniu takich bloków należy pamiętać o kilku dobrych praktykach. Na przykład takich, że nie możemy dodać sobie do naszego reużywalnego bloku jakichś dużych marginesów, ponieważ później nie będziesz ich mógł używać w każdym miejscu.
Cześć, z tej strony Kazimierz Pin. Witam Cię na kanale ModestProgrammer, gdzie pokazuję, jak nauczyć się programowania i zostać programistą.
Zobacz na nasz przykład. Mamy tutaj nasz button, który Ci wspomniałem, że może być oddzielnym komponentem. Tylko tutaj usuniemy tą klasę menu button, ok? No i zauważ, że ten button pojawia się na naszej stronie, wiadomo, tutaj zaraz przy górnej i lewej krawędzi. Także nie wygląda to zbyt dobrze. Także mógłbyś sobie pomyśleć, że warto dodać tutaj jakieś marginesy i poprawić wygląd tego przycisku na stronie. Ok, spróbujmy to teraz zrobić. Czyli przechodzimy do naszych styli, tutaj mamy button i dodajmy sobie margines na przykład dziesięć rem. No może tutaj przesadziłem, ustawmy sobie pięć rem, ok? Czyli teraz, no ten nasz przycisk wygląda już dużo lepiej, nie jest przyklejony tutaj z lewej strony do krawędzi, ani z góry. Ma tutaj jakieś fajne odstępy od siebie, no i wszystko wygląda fajnie. Także w tym miejscu jak najbardziej nasz przycisk wygląda ok. Natomiast jeżeli będziemy chcieli wykorzystać ten sam przycisk w innych miejscach, to może się okazać, że te marginesy będą się źle wyświetlać, bo na przykład nie chcemy, żeby nasza lista, która ma tutaj poniżej te przyciski, miała aż tak duże marginesy. Bo jak widzisz, tutaj ta lista, no trochę nam się teraz rozjechała, no i nie wiem, czy taki efekt byłby pożądany. Czyli może tam, gdzie ten nasz komponent jest pojedynczy, nie występuje w innym bloku, to wygląda ok, natomiast na naszej liście już no niekoniecznie, trochę nam to się rozjechało, no i raczej nie taki efekt chcieliśmy osiągnąć. Jak w takim razie poradzić sobie z takim problemem? Bardzo prosto. Do naszego bazowego komponentu nie dodajemy takich właściwości, natomiast marginesy możemy sobie dodać za pomocą nowego modyfikatora. Czyli usuwamy ten margines z naszego stylu bazowego, dzięki czemu nasz przycisk znowu wygląda tak jak wcześniej, ale możemy sobie dodać nowy wariant przycisku.
Na przykład button, niech tutaj będzie space. Ok? Czyli to jest nowy wariant tego przycisku. No i w tym wariancie możemy sobie ustawić marginesy na pięć remów. I teraz, jeżeli potrzebujemy marginesów w tym jednym miejscu, no to wracamy do H T M L-a i dodajemy nowy wariant. I jak widzisz, te marginesy są użyte tylko w tym naszym komponencie, czyli tutaj wszystko wygląda tak, jak chcieliśmy. Natomiast nasza lista nie ma aż tak dużych marginesów, także w tym miejscu również wszystko wygląda tak, jak chcieliśmy. Czyli tworząc ten kod, musimy się starać tworzyć nasze bloki w taki sposób, aby takie cechy wspólne były dodawane w bazowym bloku, a jakieś zmiany dodajemy dopiero w innych wariantach, czyli modyfikatorach. No i tak samo z kolorami. My wcześniej sobie tutaj stworzyliśmy, e, button primary, no i tak samo sobie możemy stworzyć jakiś inny, e, wariant, na przykład success czy mm, danger. I tutaj tylko ustawić odpowiednie kolory, na przykład success będzie miał kolor zielony, a danger będzie miał kolor czerwony. Czyli mamy nasz bazowy button i mamy do niego trzy różne warianty. I następnie możemy sobie na przykład na tej naszej liście używać dowolnych wariantów. Tam już użyliśmy raz button primary. Tu jest ta nasza lista, to menu. Tutaj użyliśmy button primary. Możemy sobie użyć button success i button danger. Jeżeli teraz sobie zapiszę zmiany, to zauważ, że tutaj mamy, bazujemy na jednym komponencie, na jednym bloku, na buttonie, ale w różnych wariantach. Dlatego wiele cech mamy wspólnych, na przykład zdefiniowanych w tej klasie button, natomiast warianty mamy zdefiniowane osobno. Co tutaj jeszcze jest ważne, jeżeli chodzi o warianty, to nazewnictwo. Zauważ, że ja tutaj celowo nazwałem ten wariant primary, a nie na przykład blue. Bo zauważ, co byłoby w takiej przy-, sytuacji. Jeżeli nazwalibyśmy mm, ten wariant blue i tak samo jeszcze musimy zmienić nazwę, e, w H T M L-u, no to na tą chwilę wszystko jest ok, ale załóżmy, że klient sobie zażyczył, że chce tutaj zmienić kolor. No to nie ma problemu, zmieniamy tutaj na przykład kolor na żółty, zgodnie z, e, tym, czego chciał klient, ok? No i zapisujemy zmiany i wszystko jest ok, wszystko działa, natomiast teraz ta nazwa już no, nie jest zbyt fajna, ponieważ nazwaliśmy button blue, a tak naprawdę ma ona kolor tła żółty, także nie wygląda to zbyt fajnie. Oczywiście moglibyśmy podmienić znowu nazwy, ale tej klasy mogliśmy na przykład używać w stu różnych miejscach i musielibyśmy to wszystko zmieniać, dlatego zmiana klasy no nie jest, nie jest tutaj dobrym rozwiązaniem. Także najlepiej od razu, e, nazwać mm, klasę, na przykład primary, i wtedy jeżeli zmienimy na przykład kolor na żółty, no to w zasadzie ta klasa jak najbardziej może zostać e, o takiej nazwie. Czyli jeżeli tworzymy nazwy klas, to musimy nazywać e, te warianty zgodnie z ich funkcją, a nie konkretnym wyglądem. Czyli na przykład nie niebieski, ale primary. Nie czerwony, a danger. Nie, nie zielony, a success. I dzięki temu bez problemu później możemy zmieniać różne wartości w tych klasach bez zmian klasy.
To wszystko na dzisiaj. Jeżeli taki film Ci się spodobał, to koniecznie dołącz do mojej społeczności, gdzie również będziesz miał dostęp do dodatkowych materiałów i przede wszystkim bonusów. Link do zapisów znajduje się w opisie pod filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.